Cześć! W tym nagraniu zajmiemy się specjalnym rodzajem pętli do wykorzystywania ich na tablicach w TypeScriptie. Ja nazywam się Emil Juchnikowski, na co dzień jako architekt zajmuję się technologiami JavaScript od frontendu w Ionicu, Angularze, po backend przy użyciu Node kropka J S, Nest kropka J S i baz danych MongoDB. Dodatkowo zajmuję się też zagadnieniami DevOps w zakresie automatyzacji budowania i deployowania aplikacji kubernetesowych w podejściu GitOps. Tutaj macie kontakt do mnie. Ok. Do tej pory poznaliśmy w sumie trzy rodzaje pętli, tak? Pętlę for, pętlę e, e, while i pętlę do while, tak? E, w dzisiejszym nagraniu skupimy się na pętlach, które są tylko do wykorzystywania w ramach tablic. Ok. Pierwszą taką e, właśnie pętlą jest w sumie pętla, którą, e, pętla, która się zaczyna od słowa kluczowego takiego samego jak e, już poznaliście, czyli pętla for. Tylko że ma troszeczkę inną składnię niż ta pętla, e, którą już znacie. Dobrze. Zacznijmy, no, że mamy sobie po prostu jakąś tam tablicę, tak? Powiedzmy, że to jest tablica, e, tablica tekstów, tak? Tablica stringów już na samym początku uzupełniona, tak? No bo tak sobie dla przykładu zrobiliśmy. I co? I właśnie ta pętla for do wykorzystywania na tablicy wygląda w ten sposób, że zaczynamy ją oczywiście od słowa kluczowego for i później to, co jest inne, to jest to, co jest właśnie tutaj w nawiasach okrągłych. Po pierwsze, no, ustawiamy sobie jakąś zmienną, tak, czyli dajmy, no, powiedzmy let text, e, tak, ta wartość tekstu jest dowolna, tak, no bo to nazwa jest zmiennej, e, i tutaj idzie kolejne słowo kluczowe tylko dla właśnie tej pętli for na tablicach, of, po którym dajemy tablicę, na której będzie wykonywana ta pętla. I co nam to daje? Daje nam to, że dla każdego wywołania tej pętli tutaj w klamrach z operacją e, będzie podstawiana inna wartość tekst w zależności od tego, e, co jest w tablicy. Tak? Czyli ta pętla będzie wykonana dwa razy, tak, z, na początku z wartością tekst jako tekst jeden, a później z wartością tekst jako tekst dwa. Tak? Tak to właśnie wygląda taka no, prosta, ładna, y, czysta y, pętla. I no, w sumie tak naprawdę do takiego samego efektu moglibyśmy dojść e, przy pomocy tej podstawowej składni e, pętli for, tak? No bo możemy sobie e, ją zrobić na zasadzie takiej, że będziemy mieli indeks, tak? Indeks będzie zawsze mniejszy od od wielkości tablicy, tak, bo on jest od zera, więc jak mamy na przykład elementy dwa w tablicy, to będzie, będą dwa indeksy zero i jeden, tak, dla dwójki, czyli dla wielkości tablicy już byśmy nie chcieli, żeby była wykonywana ta pętla, tak, no i indeks plus plus, tak, zwiększa nam za każdym wywołaniem tej, tej, tej pętli, tej pętli ten indeks. No i tutaj w pierwszej linijce byśmy wyciągnęli poszczególny element tej tablicy, tak, i byśmy wykonywali na niej operację. Ale jak widzimy, ta pętla ma po prostu e, więcej musimy tutaj się napisać, tak, żeby, żeby e, do takiego samego efektu dojść, tak? Tutaj jak widać to wygląda czyściej, e, bardziej czytelniej, tak, i mniej musimy kodu napisać, e, więc no, jest po prostu łatwiej. Ok, drugim sposobem wykonywania pętli e, tylko na tablicach jest taka metoda for each, która jest na obiekcie, na klasie e, tablicy array tak wykonywana. Czyli jak stworzymy sobie jakąś tablicę, tak, tak samo jak w poprzednim przykładzie, to, to, to mamy tutaj tablicę e, tekstów, tak, z, od razu z przypisanymi wartościami, z, czyli z dwoma elementami tej e, tablicy, e, mamy ją zdefiniowaną, no to później właśnie na tej tablicy możemy wykonać metodę for each, która przyjmuje jako jeden, jeden parametr funkcję, tak? I, i ta funkcja ma też tutaj jeden parametr, tak, który jest już poszczególnym elementem, e, poszczególnym elementem tej tablicy. Czyli ta funkcja, co tutaj jest w środku, co tutaj przekażemy jako ten parametr, będzie wykonywana e, tyle razy, ile jest elementów tablicy i za każdym razem jako pierwszy parametr tablicy będzie, wy, będzie przekazywany na e, wartość z tej tablicy. Tak? Czyli będzie wykonana w tym przypadku dwa razy, pierwszy raz z, z tekst jeden i drugi raz z e, tekst dwa. No i można powiedzieć, że taka składnia właśnie tablicy e, jest, taka składnia pętli na tablicach jest w sumie chyba najbardziej popularną składnią, e, taką w sumie najprostszą e, i najczęściej wykorzystywaną przez, przez programistów. To jest oczywiście moje zdanie, tak, i no, bo w sumie ja, ja tak najczęściej używam tej, tej formy iterowania tablic. No i czasami też jeszcze chcemy się odwołać do, do indeksu poszczególnego wywołania tej, tej właśnie funkcji for each, tak, tej metody for each, więc wtedy możemy tutaj jako drugi parametr tej funkcji zdefiniować właśnie ten indeks i drugim parametrem zawsze będzie ten indeks, czyli będzie w tym przypadku dla tej naszej tablicy przy pierwszym wywołaniu zero, a przy drugim jeden. Ok. I to tak naprawdę wszystko. Tak, mamy, mamy dwa sposoby na e, iterowanie e, tylko tablic, tak? Dwa, dwie pętle, które są wywoływane tylko e, na tablicach. To nie są jeszcze wszystkie pętle, wszystkie rodzaje pętli są jeszcze inne, ale e, do nich e, odwołamy się w przypadku e, innych, innych lekcji. A teraz przejdziemy do jakiegoś praktycznego przykładu na naszym kodzie. W ramach przykładu wrócimy sobie do pliku z tablicami, tak, który, z którego przedtem korzystaliśmy do tego, żeby wyświetlić na ekranie elementy tablicy po kliknięciu. Tak? I tutaj właśnie przedtem w ramach przykładu użyliśmy pętli for w tej takiej dłuższej składni, która nie jest tylko wykorzystywana w przypadku pętli for. Zakomentujemy sobie tę część kodu. Właśnie poznacie jeszcze w tym momencie, jeżeli nie znacie, komentowanie kodu, czyli, e, czyli ignorowanie jakiejś części kodu e, w takiej postaci, że tutaj na przykład dajemy sobie e, dwa slashe z przodu i wtedy jak dajemy te, te slashe, to, e, to się nazywa właśnie komentowanie kodu, czyli, czyli e, igno- będziemy ignorować ten kod podczas wykonywania e, naszego e, projekciku, tak, czyli on nie będzie wykonywany podczas uruchomienia naszej strony. I co? I zrobimy sobie to samo, co jest tutaj właśnie w tej e, pętli for, tylko przy użyciu e, pętli for each. Tak? Czyli mamy tą naszą tablicę, tablica i ona ma właśnie metodę for each, do której przekażemy e, funkcję, tak? Przekażemy funkcję z jednym parametrem, e, którym jest właśnie ta nasza, ten poszczególny element tablicy, czyli jak tutaj go nazwaliśmy, element tablicy, tak? I co? I w ramach tutaj e, logiki e, operacji na poszczególnych elementach tablicy, tak, zrobimy to samo, tak, co było wykonane w przypadku, e, zrobione w przypadku tej właśnie pętli For. I jak widzimy, kodu jest mniej i jest to e, czytelniejsza składnia, no bo no w przypadku e, właśnie pętli for, e, pę, e, w przypadku iteracji na pętlach, no jest po prostu lepszym, czytelniejszym sposobem na realizowanie takiego zadania, które właśnie ma iterować e, na poszczególnych elementach tablicy. Ok. No i w sumie w ramach tego przykładu to w, na kodzie tak praktycznego to w dzisiejszym nagraniu e, jest wszystko. E, w ramach, w ramach pracy domowej zróbcie w sumie to samo, tak, tylko że na tym drugim sposobem, e, który pokazywałem w ramach e, teorii, tak? Czyli zakomentujcie sobie też i ten kod, tak, e, z foreachem i wywołajcie metodę, wywołajcie tutaj e, pętlę for, tylko tym sposobem specjalnym dla tablic. Ok, to tyle w dzisiejszym nagraniu. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Zachęcam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania całego kanału, ponieważ będą tutaj się pojawiać kolejne nagrania z podstaw TypeScriptu.